Istnienie dobrze zaplanowanych i zorganizowanych usług informacji i poradnictwa zawodowego staje się coraz ważniejszym zadaniem realizowanym w większości krajów świata. Poradnictwo zawodowe, czy też poradnictwo kariery, jak najczęściej określa się je na świecie, ma na celu udzielanie specjalistycznej pomocy osobom w każdym wieku w dowolnym momencie ich życia w podejmowaniu wyborów edukacyjnych, szkoleniowych i zawodowych oraz w zarządzaniu ich karierami. Usługi poradnictwa zawodowego mogą mieć charakter pracy indywidualnej bądź grupowej, prowadzonej bezpośrednio z klientem lub na odległość, np. przez telefon lub serwisy internetowe. Polegać one mogą na dostarczaniu informacji edukacyjno-zawodowej w postaci drukowanej, komputerowej i innej, stosowaniu narzędzi służących do oceny bądź samooceny, przeprowadzaniu rozmów doradczych, realizacji szkolnych programów nauczania dotyczących planowania kariery, uczeniu umiejętności podejmowania decyzji, planowania i zarządzania własnym rozwojem zawodowym, organizowaniu staży i praktyk zawodowych, a także na wspomaganiu wejścia i funkcjonowania na rynku pracy.
Doradcy zawodowi działają dla młodzieży od 15 do 25 roku życia. To nie jest reguła, jeżeli chodzi o doradców zawodowych. Doradcy zawodowi praktycznie w tej chwili mówi się, że powinno się obejmować działaniami doradców zawodowych młodzież już dzieci od przedszkola, bo wtedy już kształtują się pierwsze wybory zawodowe na zasadzie, czy chcę zostać policjantem jak tata, czy pielęgniarką jak mamusia. Ale to już te pierwsze decyzje zawodowe podejmuje się na poziomie przedszkola. Także ogólnie doradcy zawodowi pracują bez ograniczeń wiekowych, od dzieci aż do osób dorosłych, które w jakiś sposób swoją karierę prowadzą.
Z usług tych można korzystać w instytucjach prywatnych i pozarządowych, w publicznych służbach zatrudnienia, w miejscu pracy, instytucjach szkoleniowych, uczelniach oraz w szkołach.
Szkolny Ośrodek Kariery opiera się o metodę wolontariatu. Uważam, że młodzi ludzie bardzo chętnie chcą pomagać innym osobom i na to kładziemy największy nacisk. Dlatego też chętnie uczą się służyć innym ludziom, uczą się w związku z tym komunikacji, uczą się radzenia sobie w trudnych sytuacjach, uczą się organizować sobie swój czas wolny, bo muszą pogodzić zajęcia w wolontariacie z zajęciami szkolnymi. Dlatego umiejętność zagospodarowania swojego czasu wolnego, tak żeby przynosił efekty również i gdy chodzi o naukę, i gdy chodzi o ich pracę w wolontariacie, jest najwspanialszą metodą na to, aby młodzi ludzie zdobywali swoje pierwsze doświadczenia zawodowe. Bo kiedy Pracują w domu pomocy społecznej, kiedy pracują w świetlicy środowiskowej, kiedy pracują na oddziale w szpitalu z chorymi dziećmi, to po pierwsze muszą z nimi rozmawiać. A więc to, czego uczą się w szkole na zajęciach warsztatowych z komunikacji, przekładają na zajęcia praktyczne. A są to wszystkie te umiejętności, które potrzebne są, aby zaistnieli na rynku pracy, aby mogli potem pracować w firmie, aby umieli komunikować się w obrębie grupy pracowniczej.
Taka metoda pracy z młodzieżą daje dobre rezultaty w krótkim czasie.
Ci młodzi ludzie, kiedy kończą szkołę średnią, sami świadomie wybierają swoje studia, sami świadomie wybierają swój zawód.
Grupowa forma poradnictwa daje uczestnikom możliwość lepszego poznania siebie, swoich potrzeb i zainteresowań. Dzięki niej poznają się osoby w podobnej sytuacji i wspólnie, z udziałem doradcy zawodowego, zastanawiają się nad odpowiednimi dla nich rodzajami pracy. Ponadto doradca organizuje i przeprowadza spotkania indywidualne.
To są spotkania, mówi się twarzą w twarz z doradcą. Młody człowiek przychodzi do nas i bądź chce wykonać sobie jeszcze inne testy, które pozwolą jeszcze bardziej doprecyzować jego preferencje zawodowe. Chce porozmawiać na temat trudności w poszukiwaniu pracy, ponieważ już zaczął szukać pracy i nie bardzo sobie radzi na tym rynku. Nie wie, czy ma dobrze sformułowane dokumenty aplikacyjne, czy źle. My w tym pomagamy. Pomagamy napisać takie dokumenty, pomagamy określić błędy w poszukiwaniu pracy, uczymy szukać tej pracy, uczymy, jak zachować się na rozmowie kwalifikacyjnej, opowiadamy o rynku pracy, jakie są umiejętności w tej chwili na tym rynku pracy niezbędne, jakie są zawody na czasie, jakie zawody są już schyłkowe, jakie są problemy, jakie jest bezrobocie w danym regionie.
Spotkania indywidualne dają wsparcie w procesie podejmowania decyzji zawodowych, zachęcając szukających pracy do aktywności i samodzielności.
Na pewno mają one także taki swój wymiar, nie chcę użyć słowa terapeutyczny, bo to jest może za dużo powiedziane, ale chodzi o w pewnym stopniu zmotywowanie młodego człowieka do tego, żeby zaczął coś zmieniać w swoim życiu, żeby wziął się porządnie za szukanie pracy, żeby włożył w to swoje serce i takie też mamy zadania.
Problemy człowieka związane z pracą stają się tak skomplikowane, że wymagają od doradców zawodowych dużej wiedzy oraz specyficznych cech osobowości.
Różne drogi prowadzą do tego, żeby zostać doradcą zawodowym. Ja na samym początku byłem elektrykiem, potem po ukończeniu studiów podyplomowych właśnie w kierunku doradca zawodowy pomyślałem sobie, że to jest dużo lepsze. Jako elektryk bawiłem się zwarciami. Teraz często mam do czynienia ze zwarciami między ludźmi, ale to już innego rodzaju jest elektryka i właśnie w tych kontaktach najlepiej się czuję.
Mówi się o tym, że doradcami zawodowymi powinny być przede wszystkim te osoby, które mają rozwinięte umiejętności społeczne, czyli z pewnością osoby, które ukończyły studia magisterskie na wydziałach psychologii, pedagogiki.
Takie studia można ukończyć z tytułem magister pedagogiki, specjalność poradnictwo zawodowe. Uczelnie, które oferują takie specjalizacje, to m.in. Akademia imienia Jana Długosza w Częstochowie, Wyższa Szkoła Nauk Społecznych w Lublinie, która oprócz dziennych i zaocznych studiów licencjackich oferuje także studia podyplomowe oraz jako jedyni w Polsce studia przez internet. Studia licencjackie można odbyć w Wyższej Szkole Pedagogicznej w Bydgoszczy. Ponadto studia licencjackie o specjalności psychopedagogika i doradztwo zawodowe można ukończyć także drogą korespondencyjną w prywatnej Wyższej Szkole Społeczno-Ekonomicznej w Warszawie. Istnieje również możliwość studiowania na kierunku doradztwo w sprawach rozwoju osobistego w niepublicznej Szkole Wyższej Psychologii Społecznej przy Instytucie PAN. Doskonalenie zawodowe w formie podyplomowych studiów dla doradców zawodowych prowadzone jest na Uniwersytecie Łódzkim na Wydziale Nauk o Wychowaniu.
Z pewnością, jeżeli chodzi o predyspozycje, które powinniście posiadać, planując swoją karierę jako doradca zawodowy, to są umiejętności społeczne. Dobry kontakt osobisty, otwartość na potrzeby innych osób, cierpliwość, wyrozumiałość, umiejętności związane z wysławianiem się. Ogólnie rzecz biorąc, pasja, chęć pomagania innym ludziom. Doskonała znajomość rynku pracy, potrzeb ludzi, posiadanych predyspozycji, umiejętność oceniania tychże predyspozycji u osób. Jeżeli mamy doradzać komuś, pomagać mu w dokonywaniu wyborów, planowaniu kariery zawodowej, musimy być sami specjalistami. Sami osobami, które doskonale znają motywację, znają potrzeby i znają możliwości spełnienia swoich oczekiwań i pragnień związanych z karierą zawodową.
Na pewno powinien lubić ludzi, tak to się ogólnie mówi, i lubić to, co robi, to znaczy pomagać innym. Powinien charakteryzować się jeszcze dużą, dużą odpornością na stres, no bo często jest to praca w zmiennym środowisku bardzo. Za każdym razem wchodzimy do innej grupy ludzi i oprócz tej umiejętności pracy z tą grupą musimy też być przygotowani na naprawdę bardzo różne sytuacje przy tej naszej pracy.
Empatia, pewność siebie i prezencja to są te elementy w pracy doradcy zawodowego, które pomogą mu w tym, żeby odkrywać pewne umiejętności w ludziach, z którymi rozmawia. Rozmowa to podstawowa działalność doradcy zawodowego. To właśnie dzięki rozmowie doradca zawodowy może ułożyć razem z osobą, której pomaga, ścieżkę kariery, ścieżkę dalszej edukacji. To właśnie dzięki tym umiejętnościom doradca będzie mógł to zrobić przede wszystkim dobrze. Zajęcia indywidualne, zajęcia grupowe to są te formy pracy, z którymi na pewno doradca zawodowy spotka się i które będzie na pewno uprawiał. Rozmowa w zajęciach indywidualnych, czy też w zajęciach grupowych, pewne formy pracy, którymi powinien wykazać się pedagog. A więc doradca zawodowy tak naprawdę jest psychologiem, jest pedagogiem, czasem również jest dla osób księdzem.
Doradcy zawodowi zatrudniani są najczęściej w urzędach pracy, w tym także w centrach informacji zawodowej oraz specjalistycznych poradniach psychologiczno-pedagogicznych. Poza sferą budżetową możliwości zatrudniania i samozatrudnienia dają doradcom zawodowym coraz liczniejsze agencje doradztwa personalnego. A jak doradca określa potrzeby i oczekiwania klientów?
Na podstawie testów przede wszystkim jest tutaj ogromny wachlarz testów preferencji zawodowych, testów zainteresowań, które pomagają w takim określeniu profilu zawodowego danej osoby i na tej podstawie można pomóc w wyborze zawodu. Jeżeli chodzi o informację grupową, są to krótsze spotkania, zwykle 2-3 godzinne z daną grupą. I wtedy najczęściej robimy testy, omawiamy te testy, interpretujemy dla danej grupy. Poza tym prowadzimy różne zabawy, gry.
Po takich warsztatach ich uczestnicy nabywają pewne nawyki i umiejętności.
Są w stanie zaplanować swoją pracę na przyszłość, bo jeżeli uczą się usprawniania swojej pracy, usprawniania też automatycznie siebie, to jeżeli oni tak zaczną myśleć już kiedy są uczniami szkoły średniej, to oni bardzo podobnie będą myśleć, kiedy będą pracownikami różnych firm. Bo też potrzebna każdemu jest refleksja, co dzisiaj udało mi się dobrze, co niekoniecznie, co mogę poprawić, co w mojej firmie za miesiąc jest do poprawienia, co jeszcze jest do zrealizowania. To również muszą nauczyć się, jakie są zagrożenia, co może mi się udać, co może mi się nie udać, jak temu zapobiec. Więc to są te bardzo ważne umiejętności, które potem na pewno znacznie wpłyną na sukces ich zawodowy, na to, że będą dobrymi pracownikami.
Doradca udziela porad zawodowych osobom niezdecydowanym co do wyboru szkoły i zawodu, osobom z problemami zdrowotnymi oraz pragnącym zmienić szkołę lub zawód.
Czasem osoby mylą doradcę zawodowego z pośrednikiem pracy. Często zdarza mi się, że przychodzą do mnie osoby szukając pracy. Doradca zawodowy nie szuka pracy osobom. On pomaga im znaleźć umiejętności, on pomaga zaplanować karierę i dzięki temu dopiero pośrednik pracy może znaleźć odpowiednie miejsce pracy dla takiej właśnie osoby. Ewenementem jest w Polsce szkolny doradca zawodowy. To nowy zawód, zawód, który będzie uprawiany w szkołach, ponieważ tak naprawdę powinniśmy zająć się już edukacją młodzieży, która zanim trafi na rynek pracy, będzie przeszkolona w pewnych technikach, które pozwolą jej to zrobić szybciej i lepiej.
Mówiliśmy dzisiaj o zawodzie doradcy zawodowego. O zawodzie doradcy zawodowego. Właśnie to tak jest. To jest bardzo trudny zawód. To jest bardzo trudny zawód z tego względu, że trzeba potrafić rozmawiać z ludźmi. I czasami ci ludzie są w takiej sytuacji, że naprawdę potrzebują naszej pomocy. Jeżeli ktoś spełnia takie warunki, lubi rozmawiać z ludźmi, a przede wszystkim lubi pomagać innym, to myślę, że powinien się zastanowić nad wyborem tego zawodu.
Wykonano na zlecenie Komendy Głównej OHP dla potrzeb mobilnych centrów informacji zawodowej.